Słowo odwieczne zstąpiłeś z tronu jasności i chwały. Wolę odwieczną spełniłeś, Ojcowski darze wspaniały. Przyszedłeś w naszej postaci, w oblicze ludzkie odziany, dla szczęścia ludów Twych braci. O Jezu, Zbawco kochany. Ziemia ujrzała oblicze Chrystusa Boga Człowieka. Józef, Maryja w zachwycie wielbią, którego świat czekał. Przyszedłeś w naszej postaci, w oblicze ludzkie odziany, dla szczęścia ludów Twych braci. O Jezu, Zbawco kochany.
Dziś Jezus zamieszkał w mym sercu. Dziś Jezus zamieszkał w mym sercu, Zszedł z wysokiego tronu nieba. Wielki Pan, wszechrzeczy Stwórca, przyszedł do mnie w postaci chleba. O wiekuisty Boże, w piersi mej zamknięty, a z Tobą mam niebo całe i z aniołami śpiewam Ci, święty. Żyję jedynie na Twoją chwałę. Nie z Serafinem łączysz się, Boże, ale z człowiekiem mizernym, który bez Ciebie nic uczynić nie może, ale Tyś dla człowieka zawsze miłosierny. Me serce jest Ci mieszkaniem, o Królu wiecznej chwały, panuj w mym sercu i króluj w nim, jako w pałacu wspaniałym. O wielki, niepojęty Boże, któryś raczył tak się uniżyć, cześć Ci oddaję w pokorze i błagam, abyś mnie raczył zbawić.
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Dzieciątko Jezus, usłysz nas. Dzieciątko Jezus, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedyny Boże, Boskie Dzieciątko, prawdziwy Synu Boga, zmiłuj się. Boskie Dzieciątko, Synu Maryi Panny, Boskie Dzieciątko, Słowo, które stało się ciałem. Boskie Dzieciątko, mądrości Ojca Przedwiecznego. Boskie Dzieciątko, przedmiocie upodobania Ojca. Boskie Dzieciątko, oczekiwanie sprawiedliwych. Boskie Dzieciątko, upragnione od wszystkich. Boskie Dzieciątko, Królu Aniołów. Boskie Dzieciątko, nasz Zbawicielu. Boskie Dzieciątko, któreś sobie obrało za mieszkanie ubożuchną stajenkę, żłóbek za kolebkę prostych pastuszków za swych wielbicieli.
Boskie Dzieciątko, które królowie uznali światłością i zbawieniem wszystkich narodów. Boskie Dzieciątko, skarbniku łask boskich. Boskie Dzieciątko, źródło świętej miłości. Bądź nam miłościw, przepuść nam, boskie Dzieciątko, bądź nam miłościw, wysłuchaj nas, boskie Dzieciątko, bądź nam miłościw, wybaw nas, boskie Dzieciątko, od niewoli grzechowej. Wybaw nas, boskie Dzieciątko, od złości światowej. Od pożądliwości ciała. Od pychy żywota. Przez pokorne narodzenie Twoje. Przez chwalebne objawienie się Twoje. Przez ofiarowanie się Twoje. Przez niewinność Twoją. Przez prostotę Twoją. Przez posłuszeństwo Twoje. Przez łagodność Twoją. Przez pokorę Twoją. Przez miłość Twoją.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam Dzieciątko Jezus. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, Dzieciątko Jezus. Będę się radował w Panu, będę się weselił Bogu Jezusie moim. Módlmy się. Panie Jezu, który z miłości ku nam przybrałeś postać dzieciątka ubożuchnego i upokorzonego w żłóbku, uwielbiamy Ciebie wraz z mędrcami ofiarujemy Ci złoto gorącej miłości oraz kadzidło żywej modlitwy. Uświęć nasze serca, jak niegdyś uświęciłeś serca ubogich pasterzy, abyśmy Ci zawsze wiernie służyli i nigdy nie przestawali wielbić. Amen.
Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na jej głowie prezentuje pobożne rozmyślania na oktawę Bożego Narodzenia ze świętym Alfonsem Marią Liguorim.
Dzień pierwszy. O narodzeniu się Pana Jezusa. Narodzenie się Pana Jezusa rozweseliło świat cały. Był On Odkupicielem wyglądanym od lat tylu i z takim upragnieniem, że z tego powodu nazwany został pożądaniem narodów i pożądaniem wzgórz odwiecznych. Lecz oto już On przyszedł i narodził się w lichej stajence.
Wyobraźmy sobie, że anioł oznajmia nam tę wielką radość, którą zwiastował pasterzom, mówiąc: Oto bowiem zapowiadam wam wesele wielkie, które będzie wszystkiemu ludowi, iż się dziś wam narodził Zbawiciel. A jeśli nastaje wielka radość w każdym kraju, gdy panującemu przychodzi na świat syn pierworodny, jakżeż tym bardziej my powinniśmy cieszyć się, że oto narodził się nam Syn Boży, który przychodzi z nieba, pobudzony do tego nieprzebranym miłosierdziem swoim nad nami. Dla wnętrzności miłosierdzia Boga naszego, przez które nawiedził nas wschód z wysoka. Zgubieni byliśmy, a oto Syn Boży przychodzi, żeby nas zbawić. Dla zbawienia naszego zstąpił z niebios. Oto pasterz przybywający dla wyratowania owieczki swojej od śmierci i wydający życie z miłości ku niej. Jam jest pasterzem dobrym. Dobry pasterz duszę swą daje za owce swoje. Oto baranek Boży, który przyszedł poświęcić na ofiarę siebie samego dla wyjednania nam łaski boskiej i stać się naszym oswobodzicielem, naszym życiem, naszym oświeceniem, a nawet naszym pokarmem w Przenajświętszym Sakramencie. Święty Augustyn powiada, że Pan Jezus, narodziwszy się, chce być złożonym w żłobie, będącym miejscem, z którego zwierzęta biorą swój pokarm, dla dania nam do zrozumienia, że stał się człowiekiem, żeby być naszym posiłkiem. Prócz tego zaś rodzi się On codziennie w Przenajświętszym Sakramencie za sprawą swoich kapłanów, których w moc takową przysposobił. Ołtarz jest żłóbkiem, z którego spożywamy ciało Jego.
Niektóre pobożne osoby pragnęłyby wziąć na ręce Przenajświętsze Dzieciątko, jak to niegdyś uczynił święty starzec Symeon. Otóż wiara uczy nas, że gdy przyjmujemy Komunię Świętą, nie tylko bierzemy w objęcia, lecz posiadamy wewnątrz siebie tegoż Jezusa, który leżał w żłóbku betlejemskim. W tym On właśnie celu narodził się, żeby się nam całkiem oddać. Dziecię się nam narodziło i Syn nam jest dany. Modlitwy i postanowienia. Zabłąkałem się jako owca, która zginęła. Szukaj sługę Twego. Panie, ja właśnie jestem tą owcą, ja, który schlebiając swoim wymysłom i zachciankom, na nieszczęście zabłąkałem się. Lecz Ty, który jesteś i pasterzem, a razem i barankiem Bożym, jesteś tym, o Boże mój, który zstąpił z nieba, żeby mnie zbawić, poświęcając się w ofierze na krzyżu na zadośćuczynienie za moje grzechy. Oto baranek Boży, oto, który gładzi grzechy świata. Czegóż bym miał się obawiać, jeśli postanowię poprawić się? Dlaczegoż miałbym nie złożyć całej mojej ufności w Tobie, Zbawco mój, któryś umyślnie na to narodził się, żeby mnie zbawić? Oto Bóg Zbawiciel mój, śmiele czynić będę i nie zlęknę się. Czyż już mogłeś dać mi większy dowód Twego miłosierdzia? O najdroższy Odkupicielu mój, jak gdy dałeś mi siebie samego. Przenajświętsze Dziecię, jakże mi smutno, że ściągnąłem na siebie Twoje niezadowolenie. Jam Cię przywiódł do płaczu w żłóbku betlejemskim. Lecz ponieważ przyszedłeś, żeby mnie odszukać, upadam do nóg Twoich i chociaż widzę Cię zbolałego i poniżonego w tym żłóbku, w którym leżysz na sianie, uznaję Cię najwyższym Panem moim i moim Bogiem.
Czuję już teraz, że przemiłe kwilenie Twoje, którym odzywasz się, woła na mnie, żebym Cię miłował i oddał Ci moje serce. Otóż oddaję Ci je i do nóg Twoich upadam, żeby Ci je ofiarować. Przemień je i zapal, Ty, któryś przyszedł na świat, żeby zapalić w sercach wszystkich ogień Twojej miłości. Słyszę, jak mówisz do mnie z tego żłóbka: będziesz miłował Pana Boga Twego z całego serca swojego. I odpowiadam Ci, o Jezu mój, i kogóż bym miał miłować, jeśli Ciebie nie miłuję, Ciebie, któryś jest Panem i Bogiem moim, a pozwalasz zwać się moim i moim w istocie jesteś, bo przyszedłeś na świat, żeby całkiem do mnie należeć. Jakżebym więc ja nie chciał cały należeć do Ciebie? O, broń mnie od tego, Boże, Panie mój najdroższy. Ja wszystek oddaję się Tobie i kocham Cię z całego serca. Przyjm ofiarę, jaką dziś składam Ci z siebie samego i nie dozwalaj, żebym kiedy miał Cię nie miłować. Maryjo, Królowo moja, błagam Cię przez radość, jakiej doznałaś, gdy po raz pierwszy ujrzałaś Syna swego po Jego narodzeniu i gdyś Go po raz pierwszy uściskała. Spraw, by On mnie przyjął jako dziecię uległe i na zawsze skrępował więzami miłości swojej.
Pójdź do Jezusa wszystko stworzenie, Jego obliczu oddaj uczczenie i swoje przed Nim zegnij kolana, bo przez nie nowa łaska nam dana. Pójdźcie do twarzy Świętej o dusze, obmyte we łzach, pokucie skruszy, bo przez nią szata czysta wam dana. Czcimy oblicze naszego Pana. Przez swoje życie wynagradzajcie, obliczu Pana hołd cześć składajcie, dziękuj Mu zawsze, rzecz wybrana. Czcimy oblicze naszego Pana. Naszego Pana. Przyjdźcie wy z nieba, święci anieli, z którymi szczęście wieczne Bóg dzieli. Przyjdź Jeruzalem, chwałą odziana. Czcimy oblicze naszego Pana. Naszego Pana. Pójdź, o Panienko, coś go zrodziła, coś niezrównana w miłości była, z Tobą, Maryjo, niepokalana. Czcimy oblicze naszego Pana. Wszyscy, a wszyscy przed Nim padajmy, serca Mu nasze wspólnie oddajmy, bo wciąż nas wzywa twarz ukochana. Czcimy oblicze naszego Pana. Naszego Pana. Czcimy oblicze naszego Pana. Czcimy oblicze naszego Pana.